piętnastego października odbędzie się długo wyczekiwane przez nas referendum aborcyjne.
Eee?
Wreszcie to my, a nie grupa dziadów z PiS, zdecydujemy, czy w Polsce osoby w ciąży będą mogły legalnie ją przerwać do dwunastego tygodnia. Wybierając naszą reprezentację, mamy szansę wypowiedzieć się w tej sprawie. Nasz głos piętnastego października to nasz głos w dyskusji o aborcji.
O prawach człowieka się nie dyskutuje.
A zatem instrukcja dla wszystkich osób, które już zorientowały się, że chodzenie na protesty, blokowanie ulic i krzyczenie brzydkich wyrazów nie jest sposobem stanowienia prawa. Pytanie referendalne brzmi: czy popierasz przyznanie osobom w ciąży prawa do aborcji do dwunastego tygodnia ciąży?
Naprawdę będzie takie pytanie?
Nie. To pytanie będzie w tak zwanym domyśle, czyli trzeba się go domyślić. Natomiast odpowiedzi będą zakodowane, więc je dla Was zdekodowałem. Tak. Głosuj na dowolne osoby z lewicy lub młode kobiety z Koalicji Obywatelskiej. Nie wiem, no chyba już trzeba, ale czy na pewno już? Głosuj na stare osoby z Koalicji Obywatelskiej. Jestem za drugim referendum w tej sprawie. Głosuj na trzecią drogę. Nie, ciało kobiety to własność państwa, kościoła i mężczyzn. Głosuj na PiS, Konfederację albo Giertycha.
Czy to coś da? I tak wygrają stare dziady.
Musimy spróbować. To jedyne referendum, jakie możemy mieć i to największa szansa, jaką będziemy mieć przez najbliższe cztery lata. Nie zjemy tego jak w dwa tysiące piętnastym i w dwa tysiące dziewiętnastym. Dlatego zachęcam Was do wzięcia udziału w referendum aborcyjnym piętnastego października i do głosowania zgodnie z tą instrukcją. A jeśli nie wiesz, na kogo głosować, znajdź swoją reprezentantkę na stronie młode kobiety do sejmu kropka p l. Głosuj na zmianę.